Ser jest ser.
Radio RAM.
A płacimy za to tam 2 czy 3 złote, sprzedajemy powiedzmy za 5 zł. Te 2 złote, 3 nie mają się do niczego. Zwykłe mleko. No i normy karmienia tak samo. No, mali farmerzy dbają bardzo, skąd mają mleko. Bo są to tylko w pewnym serze, nie mają jakichś krzywych antybiotyków, tak, bakteria czy jakaś nie wejdzie. Ja mam kolegę, mam nie mówię pieniądze, to nie mam tego, mam kolegę, który miał samochód. Miał 4 zalania, pełne wylania serów, krążków. Za każdym razem miał bakterię. Okazało się, że miał jedną przejściówkę w ścianie, tam była bakteria. Ściany to znaleźli. I zaczął pasteryzować mleko po tej akcji. Auta średniej klasy. No wylewacie tam kilkaset litrów od razu, robicie tam ileś kilkadziesiąt krążków naraz, nie? Jeden krążek to jest tam powiedzmy 1000 zł. Tak, gotowo. Wywalił samochód, za kilkadziesiąt tysięcy wywalił ten. Bo miał bakterię. No i zaczął pasteryzować. Jakość, dbałość o produkt końcowy od samego początku, czyli od tego, co krowa je, jak ta krowa jest chowana, jak i cały proces produkcyjny, który bardzo często jest na recepturach, które mają kilkaset lat. To są często bardzo... By to zadziałało, w którą stronę my chcemy. Ale zawsze no, staramy się zaczynać od tego bilansu. I też przy jedzeniu, pamiętajcie, to jakby nie tylko alkohol, czy wino, czy piwo, choć robiliśmy też paringi z herbatą, czy z kawą, ale orzech, winogrono, fajna wędlina, oliwki, łosoś, no dużo rzeczy można sobie zrobić taką powiedzmy śródziemnomorską deskę i sobie to parować i fajnie, fajnie zjadać.
Oliwki. Aha. Twój projekt Ser jest Ser jest pewnie przyzwyczajony do takiego kontaktu bezpośredniego z klientem, bo pewnie przychodzą ludzie, widzą te wszystkie sery i nie wiedzą, co zrobić ze sobą, jak się do tego zabrać, czy to jest krowi ser, czy kozi ser, czy jakiś jeszcze inny, czym one się różnią, czy ja mam ochotę na coś słodkiego, czy słonego. Od czego zaczynasz? Jakie jest twoje pierwsze pytanie, kiedy spotykasz takiego człowieka?
No to pierwsze pytanie, o nim wspomniałem, czyli do czego ma być ten ser. Jeżeli my wiemy, do czego ma być, to mamy jakby wybrane z reguły 2 albo 3 sery bardzo uniwersalne i pracujemy na feedbacku, pracujemy na zwrotnej. Znaczy ludzie muszą nam odnosić się
Że coś im już smakowało.
tak. No i tutaj mogę się przyznać, bo jest to dla mnie bardzo miłe. I jakby my jesteśmy firmą pasjonancką, nie jesteśmy super biznesmenami. My bardzo lubimy ten kontakt, bardzo lubimy jakby z wami obcować i opowiadać i szerzyć trochę tą kulturę serowarską, bardzo broniąc jakby tej jakości. Mamy 3 reakcje. Pierwsza to są onomatopeje, druga to jest mrużenie oczu, a trzecia Troszkę ją ocenzuruję. Ja już nigdy nie kupuję sera w sklepie, bo to naprawdę broni się samo. Jakby ta praca jest o tyle fajna, że poza tym, że to jest super smaczne, to ci ludzie wykonali przez lata tak olbrzymią robotę, że ja jestem tylko w najlepszym razie takim konsjerżem ich smaków. Opowiadam o tym, bo ja mam olbrzymi szacunek właśnie do tego, że nie poszli w komerchę, nie, no niektóre gdzieś tam marki uciekły, ale
Ser jest ser.
Radio RAM.
Dzień dobry.
Odjadowaniu cudów tych jeszcze przed, to ostrzegam, że może zgłodnieć. Łukasz Lorenz, Gastro Miasto na bulwarze Dunikowskiego. Hello, how are you? Podsumowałam przed momentem, że w wielu językach prowadzisz tam na miejscu konwersację, co oznacza, że międzynarodowo bardzo.
Jest, ponieważ gastro.
Ser jest ser. Radio RAM.